Jedzie, na razie jest na drugim polu, ale chyba w ślepej ulicy. Sprytnie się cofa. Ile mamy? Na razie 20 sekund. No ale ciekawe, że terminal już jechał tak długo, ale na pewno już zna całą trasę. Jedzie prosto, czy skręci w prawo, czy skręci w lewo. No dobrze jedzie, dobrze jedzie, uwaga. Panie sekundowy, niedługo będziemy naciskać start. 54. Jeszcze nie zdąży. Prawo, prawo, lewo, prawo, lewo. Dobra. Jedzie prosto, tak, tak, tak. Stary, co się dzieje? Jedzie, uwaga, uwaga. Jeszcze jedno pole do przejechania. Czy jeszcze patrzy? Uwaga. Stop.